24 pytania. Rozmowa poranka.
To, żeby także nasi odbiorcy w internecie wszystko mieli uporządkowane. Ja się nazywam Roch Kowalski, w studiu Mariusz Witczak, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry.
Witam serdecznie jeszcze raz.
Klęska patopaństwa Platformy Obywatelskiej, mówił Marcin Jabłoński przed chwilą, Paweł Jabłoński, przepraszam najmocniej, Paweł Jabłoński przed chwilą w studiu Polskiego Radia 24 o decyzji sądu w sprawie aresztu, braku aresztu dla Zbigniewa Ziobry. Jak pan na to patrzy?
No przede wszystkim w sentencji orzeczenia sądu usłyszeliśmy, że komisja jest legalna i to jest najbardziej atrakcyjna informacja, tak bym ją określił, w związku z próbą uciekania od odpowiedzialności przedstawicieli PiS-u i nieprzychodzenia na posiedzenie komisji i zasłaniania się tym upartyjnionym Trybunałem Konstytucyjnym, który sobie PiS zorganizował, który co rusz tam wysyłał różne koła ratunkowe działaczom PiS-u w różnych sprawach, ale i między innymi próbując podważać funkcjonowanie komisji śledczych, które są komisjami działającymi w oparciu o ustawę. Koniec, kropka. Natomiast <clears throat> ta decyzja sądu od początku była przez część prawników przewidywana. To już jest, powiem wprost, odpowiedzialność członków komisji za podjęcie takiej taktyki czy takiej decyzji. Oni mają...
Czyli to był błąd.
No, dzisiaj
Nieprzesłuchanie Zbigniewa Ziobry, zakończenie posiedzenia.
pewnie członkowie komisji wracają do tego momentu, w którym tego typu decyzje podjęli. No, takie jest życie.
Nie przejdzie panu przez gardło, że to był błąd.
Natomiast no, pewnie to był błąd, bo można było ogłosić przerwę, może nawet i dłuższą, jeżeli unikał w taki sposób Ziobro przesłuchania i organizował teatr polityczny i go może tego dnia przesłuchać. Natomiast no, zawsze jest tak, że to dotyczy każdego z nas, że jeżeli podejmujemy jakąś decyzję, ona potem okazuje się nietrafną decyzją,
Czy ja chyba rozumiem, że ta też decyzja komisji była pod wpływem emocji jakaś.
to potem wracamy pamięcią do tego momentu i sobie myślimy, a może można było zrobić inaczej. Natomiast proszę też pamiętać, jakie były okoliczności. Okoliczności były takie, że Ziobro w sposób bezczelny albo spóźniał się, albo nie przychodził na posiedzenie komisji, a przede wszystkim nie przychodził, a potem zorganizował sobie jeszcze teatr polityczny, spektakl z zaprzyjaźnioną telewizją prawicową. I to niewątpliwie podniosło ciśnienie członków komisji, jego ignorancja i jego taka bezczelność wobec komisji. I taka była, a nie inna decyzja. Dzisiaj oczywiście każdy jest mądry po szkodzie i zastanawia się, czy mógł zrobić inaczej. No ale każdego z nas to w życiu spotyka, że właśnie weryfikujemy swoje poglądy. No to też w jakimś sensie można <laughs> było wtedy rozpatrywać 50 na 50 albo przyjąć inną taktykę. Natomiast W mojej ocenie, i mówię to zupełnie, to nie jest robienie dobrej miny do złej gry, dlatego że to jest dla mnie wtórne, czy on będzie teraz doprowadzony za moment pod przymusem policji, tak jak raz już był doprowadzony przez oblicze komisji, bo to działa, ten mechanizm działa, jak unika spotkania, czy byłby na 30 czy do 300 dni zatrzymany i doprowadzany wtedy na posiedzenia komisji. To jest dla mnie wtórne. Istotne jest to, że po pierwsze ta decyzja sądu zadaje kłam działaczom PiS-u, którzy chcieliby widzieć sądy w Polsce dzisiaj, które mają charakter upolityczniony. Sądy dzisiaj,
No, rozumiem, że w tej sytuacji chcecie widzieć szklankę do połowy pełną w tych okolicznościach.
nie, uważam, że nawet jeżeli to jest niekomfortowa decyzja dla członków komisji, czy dla ich taktyki, którą chcieli zastosować, czy dla opinii publicznej, która widzi tę bezczelność Ziobry, to naprawdę możemy mieć wszyscy satysfakcję z tego, że sądy w Polsce są niezawisłe, niezależne i bezstronne. Koniec, kropka.
A namówię...
I tutaj zamykamy usta tym wszystkim propagandzistom pisowskim, którzy chcieliby inaczej widzieć rzeczywistość.
No chociażby tym wszystkim, którzy siedzą za granicą, bo twierdzą, że w Polsce nie mogliby liczyć na sprawiedliwy proces. Ale chciałem
Bardzo trafna uwaga.
pana namówić na krytyczne...
Było o Dunajcu, ale ten jeden siedzi nad Dunajem.
Tak. Chciałem pana namówić na krytyczne spojrzenie na Komisję do spraw Pegasusa. Powiedzieć, że ona nie ma szczęścia, to jak nie powiedzieć nic. Dwie pozostałe komisje zakończyły swoje prace, a Komisja Pegasusowa zasłynęła z tego, że tak. Pamięta pan przesłuchanie prezesa Jarosława Kaczyńskiego? Wszyscy mówili, że członkowie komisji byli nieprzygotowani. Potem wszystkie seriale z odchodzącymi członkami ze strony Prawa i Sprawiedliwości, z tym orzeczeniem tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego. No i teraz jeszcze ten taniec, chocholi taniec ze Zbigniewem Ziobrą. No coś chyba nie idzie w tej komisji, trzeba powiedzieć wprost.
No to może pójdzie lepiej w przyszłości, jak wyczerpali już członkowie komisji limit niepowodzeń z pewnymi działaniami, więc mam nadzieję, że tak i że sprawniej będą przebiegały prace.
A wyczerpali?
To jest trudny temat, panie redaktorze, dlatego że mówiąc wprost, nawet przedstawiciele służb specjalnych nie ułatwiają członkom komisji pracy. To jest bardzo specyficzna kwestia. Łatwiej było badać aferę kopertową czy aferę wizową, dlatego że wtedy dysponowało się dokumentami konkretnymi, ale i również tymi, które były już przeanalizowane przez Najwyższą Izbę Kontroli, były przedmiotem postępowań prokuratorskich. Było dużo prościej. Tutaj mamy z bardzo delikatną materią do czynienia, bo po pierwsze zakup Pegasusa miał charakter nielegalny i to jest ten wątek, który teraz jest badany. Między innymi pan Woś, zastępca Ziobry, no już jest po zarzutach. No ale chyba jeszcze bardziej atrakcyjny wątek, mówię to oczywiście z ironią dla nas wszystkich, to jest ten, który dotyczy praw obywatelskich, czyli nadużywania instrumentu de facto dedykowanego do zwalczania terroryzmu wobec obywateli niepokornych, sędziów, adwokatów i wreszcie polityków opozycji wtedy, No bo najbardziej słynny przypadek dotyczy oczywiście posła Brejzy, czyli wtedy szefa kampanii Koalicji Obywatelskiej.
Czyli wykorzystania Pegasusa.
To jest rzecz, która niełatwo się bada, tak bym powiedział, bo widzieliśmy opór materii na przykład ze strony CBA. Już na szczęście jesteśmy po tym niepowodzeniu związanym z byłą szefową CBA, która
Ale to wasze rządowe niepowodzenie.
tak.
To kto namówił premiera, żeby pozostawić
No, premier decydował na podstawie kryterium fachowości w wyniku pracy w służbie i pewnej historii.
szefową CBA?
Natomiast nikt wtedy pewnie nie zdawał sobie sprawy, że to jest ktoś, kto jednak raczej wpisany jest w starą strukturę mentalnie.
To słabe rozpoznanie.
Rozpoznanie dotyczyło skuteczności walki z korupcją, bo <clears throat> ta służba po pierwsze, że jest służbą, która za moment zostanie przekształcona i wcielona w policję, natomiast nasze podejście, premiera podejście orientowało się wokół zakresu przedmiotowego, a zakresem przedmiotowym w najlepiej pojmowanym interesie Rzeczpospolitej było zwalczanie korupcji. Akurat w tej materii ta decyzja dotycząca byłej szefowej tego dotyczyła.
Pani Agnieszka Kwiatkowska-Gurdak, tak.
Tego dotyczyła. Natomiast trochę potem zobaczyliśmy, jak to chodzi, jeżeli chodzi o relacje personalne, jak to wygląda.
Dobrze.
I tutaj decyzja była szybka. No tak to jest, że
Wpadliśmy w dygresję, panie pośle. Ja muszę tutaj przywrócić nas na tory.
decyzje tego typu, no jasne, tego typu są korygowane i została skorygowana ta decyzja.
To przywracam nas w takim razie na tory i to przechodzimy na tory kampanijne. Rafał Trzaskowski dzisiaj spotka się z dziennikarzami, bo jak twierdzi, chce pokazać kontrast pomiędzy jego dyskusją z dziennikarzami a Sławomirem Mentzenem, który przed dziennikarzami ucieka. Ja pamiętam, bo pojechałem z Rafałem Trzaskowskim, kiedyś Rafał Trzaskowski już się spotykał z dziennikarzami, kiedy Andrzej Duda był w Końskich, Rafał Trzaskowski był w Lesznie Wielkopolskim. Do dzisiaj pojawiają się opinie, że przegrał wtedy te wybory, że nie pojechał do Końskich. Skąd ten pomysł na to spotkanie z dziennikarzami? Bo chyba spotkań Rafałowi Trzaskowskiemu nie brakuje okazji do spotkań z nami, z dziennikarzami.
Przede wszystkim chodzi o dłuższą rozmowę, dlatego że kampania jest bardzo intensywna i przede wszystkim są to spotkania z wyborcami, bo są to wiece otwarte i rozmowy z ludźmi, albo rozmowy takie branżowe w konkretnych sprawach, które dotyczą obywateli, czyli w ich miejscach pracy czy w ich firmach. Natomiast dzisiaj będzie okazja szerzej porozmawiać o różnych sprawach i to różni Rafała Trzaskowskiego radykalnie od wszystkich innych.
A strategicznie, kampanijnie, jaki chcecie ten efekt osiągnąć?
No to jest przede wszystkim otwartość kandydata na wszystkie pytania, te, które mają ochotę dziennikarze zadawać, więc chyba to jest bardzo cenne źródło i informacji, i dialogu z dziennikarzami. Dziennikarze mają różne, często trudne pytania, więc jeżeli się kandydat nie boi trudnych pytań, które na pewno będą przedmiotem dzisiejszych dyskusji, to dobrze.
A to nie jest tak, że trochę gracie kartami, którymi graliście 5 lat temu, bo i takie spotkanie, dlatego też nawiązałem do tego spotkania w Lesznie Rafała Trzaskowskiego z dziennikarzami wtedy przed 5 laty. I marsz, który Donald Tusk zapowiada na kilka dni przed pierwszą turą wyborów prezydenckich, jak rozumiem, w podobie do Marszu Miliona Serc.
Wtedy w Lesznie to miała być debata, dlatego że było puste miejsce dla Andrzeja Dudy. Andrzej Duda się nie zjawił w Lesznie, dlatego że zorganizował...
Był w Końskich, gdzie nie zjawił się Rafał Trzaskowski.
No tak, ale no przyłóżmy jakieś proporcje. Andrzej Duda wybrał sobie telewizję wtedy reżimową Jacka Kurskiego, która zorganizowała mu tak jak w domu spotkanie. Mógł tam pójść w piżamie i w bamboszach. Czuł się jak u siebie i nie chciał podjąć rzeczywistego dialogu czy konfrontacji z Rafałem Trzaskowskim. To były kompletnie inne warunki. Natomiast dzisiejsza rozmowa z dziennikarzami nie będzie substytutem debaty, bo wtedy to był substytut debaty. A dzisiaj to będzie normalnie otwarta rozmowa z dziennikarzami, tak żeby dostarczyć jak najwięcej informacji, czy wyjaśnić jak najwięcej szczegółów. Uważam, że to jest bardzo dobra decyzja, jeszcze ostatnie zdanie, dlatego że ma Rafał Trzaskowski przewagę nad konkurentami, dlatego że się nie boi dyskusji na żaden najbardziej nawet drażliwy temat.
A ten marsz nie...
Natomiast jeżeli chodzi o marsz, to to już jest tradycja Koalicji Obywatelskiej, dlatego że my te marsze organizowaliśmy wielokrotnie. Sam byłem współorganizatorem 3 marszy i pamiętam, jak one intensywnie mobilizowały wokół wspólnoty wartości, wokół różnych ważnych spraw obywateli. Nie będzie inaczej tym razem. Jestem przekonany, że po pierwsze nasz marsz więcej obywateli zgromadzi niż ten, który organizuje Jarosław Kaczyński.
Czyli na ostatniej prostej będziemy mieli taką rywalizację na frekwencję na marszach.
I będzie to niewątpliwie silny impuls mobilizacyjny, ale to będzie przede wszystkim wspólnota wartości dzisiaj. Orientujemy się wokół bezpieczeństwa, wokół silnej pozycji Polski w Unii Europejskiej rozumianej jako bezpieczeństwo, wokół silnej obecności w NATO rozumianej i wokół świetnych relacji ze Stanami Zjednoczonymi też rozumianych jako bezpieczeństwo.
A nie boicie się frekwencyjnej klapy, że jednak nie będzie tak silnej emocji, jak była w 2023 roku? Mówiąc wprost, że Rafałowi Trzaskowskiemu nie uda się zgromadzić na ulicach tyle, co Donaldowi Tuskowi.
Nie, ale my nie będziemy porównywali czy organizowali tutaj wyścigu na porównanie tych marszy naszych, które organizowaliśmy. To trochę, to zdecydowanie tak.
Ale z PiS-em się będziecie porównywać.
To mówię uczciwie, zdecydowanie tak. Natomiast jeżeli chodzi o ten nasz marsz, no tu mogę tylko w luźny sposób nawiązać do tego, co zawsze mówi Jerzy Owsiak, że nie szuka rekordu, organizując Orkiestrę Świątecznej Pomocy, bo i tak zaangażowanie obywateli jest ogromne i nieważne, czy któryś któraś edycja wyjdzie lepiej czy gorzej. To nie jest istotne. Na pewno zgromadzi się potężna rzesza obywateli, która będzie utożsamiała się z tymi ideami, wartościami, na których nam zależy. To też będzie okazja, być może ktoś dołączy do nas, panie redaktorze, bo tydzień przed wyborami to będzie można już podjąć ostateczne decyzje.
No ja się domyślam, że taki marsz to piecze wiele pieczeni na jednym rożnie, bo i wewnętrznie w partii to jest mobilizacja i trzeba zachęcić działaczy, żeby gromadzili. No kilka tygodni to ich pochłania ich pracę, prawda? A z drugiej strony wyborcy, elektorat żelazny, ci, którzy ewentualnie dojdą, no taki marsz to same plusy.
Ale może jeszcze ze strony demokratycznej ktoś zdecyduje się dołączyć.
Wierzy pan w to?
No,
Lewica odpowiedziała, że ma swój marsz 1 maja.
jest jeszcze kilka ładnych tygodni do wyborów i będzie można różne rzeczy zweryfikować.
Na pewno Hołownia z Biejat pójdą w marszu wsparcia dla Rafała Trzaskowskiego przed pierwszą turą.
Konsolidacja zawsze na wagę złota. Konsolidacja.
To na koniec chciałem pana jeszcze zapytać, bo w tym tygodniu na biurko premiera ma trafić raport dotyczący, raport z działania komisji generała Stróżyka, raport o działaniach rosyjskich i białoruskich służb, aktach dywersji, sabotażu. Widzimy w ostatnich tygodniach, w ostatnich miesiącach właściwie, że tej rosyjskiej agentury w Polsce jest bez liku.
No, żyjemy w tak niebezpiecznych czasach, jeżeli chodzi o aktywność Federacji Rosyjskiej na różnych polach, w tym i również dywersyjnej, że taka czujność służb specjalnych czy wydatki na tego typu ochronę państwa są dużo, dużo wyższe niż kiedykolwiek były i państwo jest dużo bardziej skuteczne niż kiedykolwiek było.
Nie brakuje takiego kompleksowego raportu, takiego dokumentu, albo też takiego nawet poradnika, jak unikać, czy też gdzie diagnozować rosyjską obecność. I nie mówię tylko o tej rosyjskiej obecności w polityce, bo to jedna kwestia, ale mówię o tych wszystkich działaniach rosyjskich, które mają doprowadzić do destabilizacji także sytuacji społecznej czy poczucia bezpieczeństwa w Polsce.
No, tutaj nie ma takiego schematu, bo spryt tych obcych sił, które źle życzą Europie czy Rzeczpospolitej, no to jest katalog bardzo szerokich działań i zmiennych. Natomiast istotą rzeczy jest sprawność służb specjalnych, sprawność związana z obroną Rzeczpospolitej, tą na każdym polu. I tutaj służby specjalne stają na wysokości zadania i my sobie dajemy radę.
Ostatnie pytanie dotyczące Radosława Sikorskiego, który powiedział w TVN24, że zwróci się do prezydenta, by ten już nie analizował i nie akceptował wniosków o powołanie ambasadorskie przesłane przez ministra Radosława Sikorskiego. Już nie ma nadziei na porozumienie z prezydentem w sprawie ambasadorów?
No tutaj ta sytuacja jest naprawdę niebywała, bo ta współpraca ma charakter bardzo szarpany z Andrzejem Dudą. Najczęściej on puszcza jakieś pozytywne i zaskakuje opinię publiczną, puszcza jakieś informacje, które miałyby budować Most porozumienia, ale potem na to wszystko po jakimś czasie wychodzi mastalerek i znów jest tak, jak było. Po pisowsku, czyli po pisowsku.
Czy państwo w rządzie już nie widzą nadziei na porozumienie w sprawie ambasadorów? Do sierpnia ta sytuacja będzie wyglądała tak, jak wygląda.
No oczywiście prezydent ma okazję podpisywać nominacje, jeżeli zostaną wycofane formalnie, bo tak zdecyduje minister Sikorski, no to już nawet nie będzie miał czego podpisywać.
Paweł Jabłoński wprost mówił, że po prostu Andrzej Duda nie zgadza się na część z tych propozycji na nominacje kadrowe. Między innymi dla Bogdana Klicha, między innymi dla ambasadora Schnepfa.
No to co trzeba przyznać, jest naprawdę brak odpowiedzialności i szkodnictwo. No to jest naprawdę coś niebywałego, że Andrzej Duda szkodzi interesowi Rzeczpospolitej, bo niepowoływanie w tych czasach ambasadora w Stanach Zjednoczonych, a wiemy, jaki jest kontekst międzynarodowy, jak próbujemy budować relacje, które niełatwo się buduje z administracją Donalda Trumpa. Mówię w ogóle o Europie, o wszystkich stronach, które próbują te relacje budować. To jest naprawdę wysokiej klasy szkodnictwo.
No tylko PiS mówi, nie można było wysłać tam gorszego człowieka niż Bogdan Klich. Że to człowiek, który krytykował Donalda Trumpa.
Najbardziej Donalda Trumpa krytykował J.D. Vance. Bo jakbyśmy sobie przypomnieli wszystkie rzeczy, które on jeszcze mówił kilka lat temu o Donaldzie Trumpie, to by nam buty spadły i okulary zaparowały.
No ale J.D. Vance, ale Bogdan Klich nie jest chyba w tej samym kręgu towarzyskim bliskości co
Nie no, bez przesady. Tutaj to nie jest zabawa dla małych chłopców w piaskownicy.
J.D. Vance.
No to jest poważna polityka, bez przesady, to nie były jakieś obraźliwe słowa eksponowane, tylko to była ocena rzeczywistości, czy jakaś drobna krytyka. Każdemu się ona przytrafiała, przecież nikt tego nie bierze pod uwagę, bo by Stany Zjednoczone musiały zerwać stosunki dyplomatyczne z większością swoich partnerów i przyjaciół. Różne emocje w polityce się pojawiały, bez przesady. Tutaj czy pan Jabłoński, czy pan poseł Jabłoński, czy inni przedstawiciele PiS-u już niech takich wrażliwców nie udają, bo to jest żenujące.
Mariusz Witczak, Koalicja Obywatelska. Panie pośle, dziękuję za rozmowę. Dobrego dnia.
Wszystkiego dobrego, dobrego dnia.
Polskie Radio 24.
Słowem wszystko.